Jak wesoło.
Boże.
Będziemy się bawić. Gdzieś tu są, gdzieś tu są.
To jest najgorsza forma rocka.
Tu są.
No.
Tak, dawno nie miałem
On tu jest.
Mister Rock i
kolegów.
Bez kitu on tu jest.
pan Alon.
Mama nie pozwoliła się bawić z nikim, a
Schowacie się za jedno drzewo, tak, tak.
Ale mi się nie doczytało do końca, wiecie?
tu teraz takich
Nie widzę wszystkiego.
Jest silnik.
czterech mam jegomość. Gdzie oni są?
Chodźcie, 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 na szybkości naprawimy.
Gdzieś tu muszą być.
No naprawiamy na czwórkę, na czwórkę.
Dziś na pewno będzie wesoło.
Na 4 baty. O kurde, ale jazda.
Żeby tak można... No
Kto to zdupił?
Nie.
kurde, idiota!
Ktoś tam był, ktoś tam był.
Uciekamy stąd, uciekamy, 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 uciekamy.
Nie, nie no, no.
Czekają na mnie już teraz.
Uciekamy, uciekamy.
<laughs> Trzeba było jeszcze robić.
Nie będziemy rozmawiać. Nie, nie, nie. Nie będziemy.
Mam następny.
Kto tam?
Dobra, robimy.
Silniki.
Od tego silnika powinniście w lewo lecieć.
Gdzie jest? Gdzie jesteś?
Tylko nie popełnijcie błędu, proszę.
Oddychaj głośno, oddychaj, żebyśmy mogli się jakoś znaleźć. Musisz oddychać bardzo głośno.
Idzie, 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 idzie.
Słyszę. Słyszę coś.
Robimy, robimy.
Dobra, robimy.
Jaja z
Róbcie, róbcie,
Jolo.
azbestu.
róbcie, róbcie.
O!
Robimy.
Jolo, jolo, jolo.
Dobra, jeszcze można. Dobra, wydupiamy!
Wszyscy to byli!
Kurde, zostań.
Wszyscy!
Tu jest silnik, tu jest silnik, dawać ten silnik, dawać ten silnik.
Ale on jest blisko fest.
Tutaj
Nie, nie, zostaw, wydupiaj!
to jest wszystkich trzech widzę, chodźcie tu.
Nie, on idzie za mną.
Dziewczyna z apteczką, dziewczyna z apteczką, dziewczyna z apteczką. Bam! Nie, nie.
Kurde, to ja jestem dziewczyna z apteczką.
Uff, to nie za mną.
To się tak bardzo nie udało.
Ja się już...
Bardzo nie udało. Gdzie jesteś? Gdzie wy jesteście?
Ja jestem w budynku na środku mapy.
Nie ma. Nie ma ich.
Kurde,
No,
Naprawiam silnik.
idzie do mnie.
tutaj jest! Jest!
Ja pierdzielę.
Jest! Jest! Dlaczego uciekasz? Dlaczego uciekasz?
Bo jesteś gruby i straszny.
To się no... Ach, tutaj się ciężko przechodzi przez to. Strasznie to jest...
Dobra, ucieknę mu chyba.
Wysokie.
Uciekłem.
Co to robi silnik?
Sorry. Nie robię silnika, bo
Ej, my ani jednego się nie zrobili.
Niedowiarygodne.
Niklaus sprowadził go tu.
Kto tam się znowu?
Jak Niklaus sprowadził?
Dlaczego wy uciekacie tak szybko?
No ja nie wiem, kurde, gdzie ty jesteś zawsze pochowany.
Się rozbiegają jak mrówki. Jak byłem mały, się mogłem bawić tylko z mrówkami, ale były takie małe, to gdzież to za zabawa
Sprawdzam skrzynkę. O Jezu, ale prawie zrobiliśmy to kiedyś.
On jeszcze piły nie odpalił, on chyba nie wie.
jest żadna zabawa. Z mrówkami.
Ej, apteczka jest w tym budynku na środku, na samej górze, jakby ktoś chciał.
Nie ma nikogo. Nie ma, poszli gdzieś.
O.
Kurde, łazi koło mnie.
Ja jestem nad wami.
Poszli gdzieś. <gasps> Nie.
Zrobiłem.
O.
O nie, dwa, to, jak? Jak ja mam to teraz?
W ogóle, jakby co, to brama jest naprzeciwko takich bali drzewa na takiej stercie poukładanych.
To nie jest już wcale zabawa żadna. I wszyscy mi uciekną. Wszyscy mi uciekną. Tato zawsze mówił, że jestem beznadziejny i bili mnie, i bili mnie tak bardzo. I zasłużyłem sobie.
Czekaj, czekaj, kucaj, kucaj, bo on jest tu blisko. Jest pod nami, żeby nie zobaczył.
Niedobry John, niedobry.
Nie wierzę.
Wszyscy się ze mnie odwracają.
Ty, Graba, jesteś tu przy tym silniku?
Na górze jestem, tak.
Dlaczego nikogo tu nie ma?
Ja jestem na samej górze, na tej rusztowaniu.
Ja nic nie słyszę, nic nie widzę.
I on jest niedaleko tego budynku właśnie.
Gdzie są wszyscy?
No ja wiem, bo musiałem się ukryć w krzakach.
O kurwa!
Jesteś tutaj, jesteś tutaj, chodź tutaj, nie uciekaj przede mną.
O nie! Kurwa!
Chodź, jestem taki samotny
Uciekaj.
Uciekam, kurwa, panowie!
tutaj.
O nie!
No tylko jestem ja i
O kurwa!
Nie, uciekaj do góry, po schodach, po schodach, po schodach.
moje silniki, nikogo nie ma więcej.
Odpalu piła!
O! Uderzyłem w drzewo!
Zablokował się.
Nie chciałem ci zrobić krzywdy, czekaj!
A!
Nie uciekaj, nie uciekaj! Nie uciekaj, strasznie jest wysoko!
Jest, mam.
Mama nie kazała wchodzić tak wysoko.
O, tu nie ma wyjścia!
Gdzie oni są wszyscy?
Biegnij, kurde!
A idzie? A! Idzie! Nie, nie, wracaj się, wracaj się!
Nie uciekajcie!
Ale kurwa, nie zamykaj mi tego!
Nie uciekaj, nie uciekaj, tutaj będę!
Nie!
Ja się nie odpalam. On siłę.
Kurwa!
Panie drogi.
Nie popłaczę zaraz.
A mogło być tak przyjemnie.
Mi się aż siku zachciało.
Dokąd biegniesz?
A!
Nie, no!
Tak!
Nie rób tak!
Tak!
Ja się zaraz będę zły!
Ja się zesram zaraz.
Kurde, goni mnie dali.
A mama zawsze mówiła mi, nie
Nie będę mógł biegać.
Graba trzymaj, wpychaj do
złość się, nie
Trzymam.
środka.
denerwuj się! Z wszystkim można porozmawiać!
Trzymam godzinę. Dobra, chcę wyjść.
Dokąd uciekasz?
Kurde, nie chce mnie przestać gonić.
Dokąd uciekasz? Dokąd?
A!
Jesteśmy już tak blisko,
Kurwa! Niedobrze!
Ej, ktoś wziął apteczkę do samej
panie drogi.
Niedobrze!
góry?
Mam, wziąłem ją.
Nie, ja mam swoją.
Niedobrze!
Nie chciałem cię tak uderzyć. Nie chciałem tak zrobić, nie.
Niklaus, dobrze, odciągaj jego uwagę.
Nie, to nie się więcej nie zdarzy.
Niedobrze! Niedobrze!
To ci nic się nie stanie, więc...
Mikołaj, czekaj.
Kurde bele! Niedobrze!
Tutaj.
Ech.
Nie. Zasłaniają wszystko.
Ale wiecie co, mogłoby być tak, że jeżeli ten...
Nic, nikogo znowu nie widzę.
Że jeżeli kruki ruszysz, to zabójca
Gdzie to?
Kurde.
Gdzie to się podziało?
powinien widzieć.
Sorry, nie widziałem cię, Kamil.
Ale on tego nie widzi. Znaczy on może widzi takie, wiesz co?
Coś tutaj jest.
Naprawiam już.
Ciągle ktoś tutaj biegnie tak szybko.
Taka mgła jakby się porusza tak jakby, ale...
No, no nie odczepi się. Nie, chycił mnie za pas.
Chodź tu do mnie wreszcie.
A to widać wtedy, tak?
Wreszcie. Chodź, pokażę ci,
Ej, ja
Panowie!
przedstawię cię innym moim kolegom, co ja tutaj
mam połowę silnika, to uważajcie.
Trzymie mnie za puloka!
rozmawiam z nim, przyjmuję każdego
Jerona!
Niklaus, a on ci niesie?
dnia.
Urwie!
Zobacz.
Powiesił mnie, wiesza mnie.
To ja idę do ciebie.
Powiesił.
I teraz już nie będzie biegania.
Musimy wszyscy, wszyscy albo nic.
Nie, to nie lubi biegać.
Ej, dobra, poświęćmy jednego, niech rok
Ale nie mnie!
Tata zawsze mówił,
zabije.
Ale nie mnie!
nie biegaj, nie biegaj. A
Ej,
<laughs>
potem brał łańcuch i przywiązywał do drzewa razem z psami.
nie, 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 zróbmy tak, ej, plan jest taki, jedna osoba dostanie od niego w plecy, żeby animacja szła i druga uratuje i tyle.
Nie wolno biegać.
I spieprzamy.
Ej, ja naprawiam silnik, zaraz naprawię i
Niedobry.
Ja już
jest brama obok.
Kurde.
jestem przy tobie, Mikołaj.
Ja też jestem przy Niklaus.
Ja będę otwierał, dobra?
Ała! Nie w szczepionka! No on mnie nie
Bonkol, jesteś
Bardzo
zostaw.
tutaj gdzieś?
niedobry.
Jakby któregoś z nas zauważył, to ten, to...
O nie.
Ej, ja otworzę bramę, otworzę bramę.
O nie.
To drugi od...
Nigdy nie chciał ze mną bawić.
Ej, będzie mnie, Seto, lecisz? Ja dostanę, a
No.
Nadal się nie chcą bawić.
ty ściągasz, no. Dawaj, dawaj.
Dobra, nie ma go, nie ma.
Nie, jest tutaj, stary!
O, przyszedł! O kurwa!
Wszyscy chcą się bawić teraz ze mną.
Dzięki!
Dobra, uciekajcie, uciekajcie.
O!
O, ja zostałem, stary.
Kurde.
Dobra, spokojnie, my cię uratujemy, my cię uratujemy.
Drugi raz zostałem.
Ty, Niklaus, nie możesz już zostać powieszony, bo zginiesz, więc
Tutaj.
Nie mogę!
ty uciekaj gdzieś
Ty już
Nie mogę!
dalej.
Tutaj jest jeszcze jeden wasz koleżanka.
uciekaj, albo ja cię uleczę, to dostaniesz dwa razy. Chodź, Mikołaju.
No to dobra, ja się...
Pod belki, pod duże belki chodź.
Wyjście otworzyłem.
Dobra.
Koleżanka tutaj jest. Chodźcie tutaj wszyscy razem.
Jestem.
Czekajcie, bo on mnie nie podnosi.
A z której
Wszyscy razem
On mnie nie
strony?
No.
będziemy się
Dobra.
podnosi.
bawić.
A
Gdzie idziesz?
No.
ja leżę.
Dokąd idziesz?
Tutaj tak idzie. Nie możecie tak zostawić koleżanki.
To co on cię, kurde, człowiek glizda?
Jakbyśmy tak wszyscy zrobili taką radosną grupę, tak
No, człowiek glizda.
Dobra.
On chce
razem.
Dobra.
zrobić ludzką dżownicę.
Ja mam tyle zabawek.
O kurde.
Wszystkie tutaj są gotowe.
Ty trzymasz recovera?
Ej, czekajcie, dobra, dobra.
Trzymaj recovera cały czas.
Tak, recovera trzymam. No, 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 teraz recovera.
Możemy zrobić tak.
Ja naprawiam silnik. On...
Ale już nie
O,
Ale już nie ma silników
po co naprawiasz?
tak możemy zrobić.
przecież. Już jest ucieczka.
Ty, po co naprawiasz?
To jest też takie fajne.
Ale bo ja chciałem, żeby on słyszał.
Gdzie są wszyscy?
O!
Czekajcie, ja tu mam...
Dobra, ja będę z nim kontroluję go.
Dlaczego oni cię zostawili?
O, czekajcie, patrzcie na mnie.
Przecież... O, idą!
Idzie do jednego bonkala chyba.
Idą!
<laughs> Jaki zadowolony.
O, tutaj jest, przychodzą tu.
Czekajcie, ja sobie zrecoveruję do
Jest,
Dobra.
końca.
ale nie uciekaj. Nie, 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 nie wszystko naraz, ja nie mogę się skupić na każdym.
Kurde, kurde!
Ja jeszcze mam 1/5 recovera.
Psychopata wzorowy.
Jak to nie jest taka zabawa?
No on, kurde, prawie że na tobie stoi.
Ja nie wiem, gdzie się patrzy.
A masz recovera ile?
No już zaraz będę miał full.
Jeszcze jeden jest.
To będę mógł
Nie,
No nie!
odejść.
nie, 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 nie zbliżajcie się.
Tak, teraz nie, nie podchodź.
Nie zbliżajcie się.
Find help mam teraz.
Nie, bo...
To ja cię uleczę, chodź tu, Seto.
Nie podchodź.
A ty leżysz,
Pełzaj,
No leżę, leżę.
Ja się leczę.
pełzaj, pełzaj do przodu, Kamil.
Ale
Leczysz
Pełzam, pełzam.
trochę podchodź.
się samemu?
Tylko nie wszyscy naraz.
No już mam find help, już nie mogę nic więcej.
Ja nie mogę się bawić ze wszystkimi naraz. Tylko tak raz.
Wstawaj!
Tutaj. Nie, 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 nie,
No znowu mnie walnie. No kurde!
W stronę dużych bali.
Co za pała.
Ej, nie mogę! Co jest? Nie! Nie, kurwa!
Mikołaju!
nie, nie podchodź.
Musimy ich uratować, to jest nasze zadanie.
Ja już nie będę bawić z nimi wszystkimi.
Ja pierdzielę.
Zupełnie nie tak. Tak się pojawiają się.
Dwóch leży? Czy Seto leży?
Nie.
Nie, jeden leży, Kamilino.
No podniósł mnie, dobra.
To ja pójdę tutaj.
No ja wiem, czy dobra.
Problem taki, że mam połowę życia praktycznie od tego leżenia.
Tu jest dużo miejsca do wspólnej zabawy, ale trzeba uważać, bo to jest
Ja cię ściągam od razu. Dobra, złaź.
Uciekaj, uciekaj!
Uciekajcie, uciekajcie.
Dobra, dobra. Ja mogę dostać, spoko, ja mogę
Nie!
nowy kolega.
dostać, tylko uleczcie się tam wszyscy.
Jak tu sobie wszyscy pomagają i zawsze się chciałem tak bawić razem ze wszystkimi.
Uleczcie się spokojnie.
Jaki to jest radosny czas, jakie to będą wspaniałe wspomnienia.
Przypominają mu się święta.
Ej, weź mnie ulecz.
Jakie wspólne, radosne wspomnienia. Nie widzę nikogo.
Nie już.
Tutaj ktoś biegnie. Biegnie jakiś dżentelmen.
Nie, on na mnie, to jest wariat.
Takie to będę opowiadał, takie przygody.
Dobra, słuchajcie, ja tutaj uleczyłem jednego.
To było takie wyjątkowe.
Dobra, dzięki.
Niklaus.
Ej, uciekajcie, jedna brama jest otwarta.
Taki wyjątkowy nasz wspólny czas.
No nie wiem, gdzie jest, ale dobra.
Przy dużych balach gdzieś była.
Razem.
Dobra.
O kurwa!
O, jest jeden, jest drugi, jest, wszyscy są tutaj. O nie.
Dostał, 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 dostał.
Nie może być tak. To się nie może tak skończyć.
Wzdłuż muru, wzdłuż muru.
Przecież żeśmy się tak dobrze poznali.
Ej, uciekamy, bo ja jestem przy wyjściu.
No to ty, ja szukam wyjścia.
Przy dużych balach, przy dużych balach.
Niedobry Joe, niedobry. Znowu wystraszył wszystkich swoich kolegów.
O, widzę, widzę, jestem. Widzę kogoś.
Dobra.
Ja nie widzę.
Nie
A, widzę,
Ja też nie widzę.
musicie się
To jest w
dobra, widzę chyba.
Z apteczką.
rogu, naprawdę w rogu po prostu ten.
martwić, przecież nikomu nic się złego nie stało tak naprawdę.
Ło, a tu jest zamknięte.
Ktoś tutaj jest, ktoś jest. Słyszałem oddech, zmęczony oddech.
Ej, za balami.
To druga brama z tej strony.
Czekamy, czekamy na nich.
Jest, tam ktoś biegnie. Ja bym tak.
Dawajcie, dawajcie.
Kuźwa.
Kurde, piłę słychać.
A, to jest ta zamknięta. Dobra, to lecę do tej drugiej, bo ona jest otwarta już, nie?
Tak.
Dobra, lecę, lecę, lecę wzdłuż muru.
Jakiś słyszę tutaj. Nie ma.
Obok jest silnik rozpalony, nie?
Dobra, dobra.
Kurde, Rock tam piłuje, dawaj, golfa piłuje.
Ja kurde jestem przy tej zamkniętej.
No to biegnij do drugiej może.
No ale kurde jest tu.
Może otworzysz.
Dobra, jestem.
No, ale jeszcze jedna, gdzie jest
O dobra.
To teraz
Seto?
On jest przy drugiej, to jest.
schowanego, tak?
Biegnie, biegnie tu, biegnie tu, biegnie do nas.
Tutaj są wszyscy, co tu się
Seto, otwieraj tą drugą.
Dobra, dobra, dobra,
Uciekamy, uciekamy,
Kuwa!
otwieram drugą.
uciekamy, uciekamy.
Dobra!
Nie kazała tam chodzić nigdy.
O.
On jest przy nas, Seto, otwieraj.
Otwieram, otwieram.
Jezus, ja się bałem, że on tą piłę, wiesz, kurde.
Ojej, o, że dogoni nas.
O.
No i pięknie.
Wracaj!
Będzie?
Nara.
Dobra, panowie!
Yeah!
Ale siadło.
Brawurowo.
Nie ma nikogo. Nikogo, wszyscy uciekli.
Kurde, panowie, takiego teamworku to jeszcze